Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny, Twojej umiłowanej oblubienicy. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny, Twojej umiłowanej oblubienicy. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny, Twojej umiłowanej oblubienicy.
Dzień dwudziesty drugi. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Bądź w dobrym nastroju pod ojcowskim płaszczem świętego Józefa w miejscu najbezpieczniejszego schronienia w czasie prób i udręki. Święty Józef Marello. Z książki Konsekracja świętemu Józefowi, Cuda naszego duchowego ojca, ksiądz Donald Calloway, fragmenty ze strony dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa i sto pięćdziesiąt trzy. Ludzie często mają ogromne problemy w praktykowaniu cnoty cierpliwości. Zachowanie spokoju i ciszy nierzadko stanowi wielkie wyzwanie, gdy znajdziemy się w sytuacji, nad którą nie do końca panujemy. Święty Józef nie miał łatwego życia. Jego misja wymagała długiego czekania. Kiedy zauważył, że Maryja jest przy nadziei, musiał poczekać, aż Pan wyjawi mu swoje zamiary, co ma zrobić w odpowiedzi na tę cudowną przemienność. Wszystkie próby musiały być dla świętego Józefa ogromnym wyzwaniem. Ćwiczenie się w cierpliwości nie oznacza, że człowiek będzie wolny od codziennych życiowych trosk. Powiedziano nam, że Maryja i Józef nie mogli odnaleźć Jezusa w Jerozolimie przez trzy długie dni i szukali ukochanego syna z wielkim bólem serca. Łukasz dwa, czterdzieści osiem. Oni również bardzo się niepokoili, lecz bezgranicznie ufali Bożej opatrzności. Święty Józef musiał mieć też często do czynienia z niemiłymi i trudnymi ludźmi, pracodawcami, współpracownikami, poborcami podatków, politykami i tak dalej. Ty też napotkasz w życiu niemiłych ludzi. W takich sytuacjach naśladuj cierpliwość świętego Józefa. Proś Boga o łaskę kochania swojego bliźniego. Bądź łagodny, spokojny i miłosierny.
Z kazania na cześć świętego Józefa, wygłoszonego przez księdza kardynała Joachima Meisnera w Kaliszu dnia piątego maja dwa tysiące czternastego roku. Fragment. Bóg jest zawsze obecny i stoi przy nas. To Józef wiedział. Dlatego nie uciekał od trudności. Cierpliwość jest jedną z najważniejszych postaw, cnót, które powinien posiadać duszpasterz. Jak długo muszą czekać matki i ojcowie na swoje utracone dzieci? Jak długo musi czekać proboszcz na wiernych, którzy odwrócili się od Kościoła? Jak cierpliwie musimy czekać na nasze nawrócenie w naśladowaniu Chrystusa. Kiedy Józef i Maryja poznali, że utracili Jezusa, uczynili to samo, co my powinniśmy uczynić, gdy zaczynamy gubić Jezusa w swym życiu. Udać się na trzy dni albo dłużej na rekolekcje. Z książki Serce Ojca. Rekolekcje zawierzenia przez przeczyste serce świętego Józefa. Ksiądz Mateusz Dudkiewicz, Marek Zaręba. Fragmenty ze strony sto sześćdziesiąt trzy. Cierpliwość to zdolność spokojnego, długotrwałego znoszenia rzeczy przykrych, wyczekiwania na coś bądź dążenia do czegoś. W świętym Józefie widzimy jak w zwierciadle wzór człowieka cierpliwego. Jego ojcowskie serce było opanowane wobec trudności i coraz to nowych przeciwności. Było wytrwałe w zapewnianiu opieki i bezpieczeństwa świętej rodzinie. Człowiek prawdziwie cierpliwy to ten, który nigdy nie traci nadziei, nawet pomimo wielu trudności w podjętych zamierzeniach. Podobnie jak Józef, który zaplanował inną przyszłość z Maryją, ale przyjął cierpliwie wolę Boga nie jako konieczność, lecz jako wielki dar.
Modlitwa papieża Leona trzynastego. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę.
Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Bogarodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy, wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym stawiennictwem i dopomóż nam w potrzebach naszych. Opatrznościowy stróżu Bożej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędu i zepsucia. Potężny Wybawco nasz, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności, a jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkiej przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i z Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Litania do świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Bogarodzicy, módl się za nami. Opiekunie Odkupiciela, módl się za nami. Przeczysty stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy obrońco Chrystusa, módl się za nami. Sługo Chrystusa, módl się za nami. Sługo zbawienia, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie Najmężniejszy,
módl się za nami. Józefie najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Podporo w trudnościach, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie wygnańców, módl się za nami. Patronie cierpiących, módl się za nami. Patronie ubogich, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.